Siemanko, w tym filmie pokażę Wam dość prostą taktykę. Jest to taktyka na mapie de_nuke na bombsite A. Jest to taktyka raczej na rundy, może nie tyle co pistoletowe, co raczej rundy na pistoletach, po prostu gdzie gramy rundę ekonomiczną, chcemy zaoszczędzić trochę pieniędzy i po prostu zaplantować bombę. No to w tej taktyce po prostu będzie ona dość prosta. Pokażę kilka granatów, które tam są potrzebne, które tam będą używane. No i właściwie trzech graczy te granaty rzuca. Dwójka od razu powinna iść tutaj w okolice kwadratu. Tu się ustawić, patrzeć ewentualnie jakieś skróty. Jeżeli chodzi o granaty, jakie będziemy potrzebować, to dwa mołotowy i nade i smoke. To jest wszystko. Jeżeli chodzi o graczy z mołotowami, no to jeden musi dokupić jakieś flesze. Znaczy nie musi, ale no lepiej było, jakby dokupił. No i przede wszystkim jeden z nich musi mieć nade'a. Ten, który ma nade'a, jego zadanie jest takie. Idzie tutaj w to miejsce i zbija sobie nade'em szybkę. Jeżeli chodzi o tą, to nie ma problemu, bo wystarczy podskoczyć i strzelić, ale z tą jest kłopot, bo ona zasłonięta, a jest koniecznie potrzebne, żeby była zbita. No więc rzuca po prostu sobie jakoś tak nade'a, odbitego, czy bardziej w tą stronę. On się odbija. Szyba się zniszczy w tym momencie na pewno, więc nie ma z tym problemu. Jeżeli chodzi o jego granat, no to to jest mołotow celowany tutaj w to miejsce. Tu jest taki jakby róg tego wielokątu. No i w to miejsce celujemy. I tutaj liczymy sobie jakby na tą drugą. Tutaj jak mamy tą linię, no to ta pierwsza barierka po tej stronie i na wysokości mniej więcej tego tutaj rusztowania celujemy. Prawy, lewy przycisk jednocześnie i na łoku rzucamy, to trzeba z wyczuciem. Nie wiem, czy za pierwszym razem mi wyjdzie, dawno tego mołotowa nie rzucałem, dopiero dzisiaj sobie go przypominałem. No ale nie ma co się tłumaczyć, rzucę go najwyżej parę razy, za którymś razem powinien się udać. W tym momencie rzuciłem go za wcześnie chyba, no bo nie trafiłem. No i właśnie to jest to, co mówię, że on jest dość trudny do wyczucia, ale po paru razach jak się go rzuci, poświęci się mu pół godzinki powiedzmy, żeby się go dobrze nauczyć, to później wchodzi za każdym razem i już nie ma z nim żadnego problemu. O, teraz za drugim razem wyszedł, więc tak jak mówiłem, no potrafię ten granat, ale no nie mam go teraz idealnie wyćwiczonego, dawno go nie rzucałem, więc trochę wyszedłem z wprawy. Trzeba wyczuć po prostu idealnie timing, bo to trzeba rzucić zaraz przed tym, jak się spadnie. Jeżeli się zrzuci go jak już spada, to właśnie wtedy zwykle gdzieś się tutaj od tego odbije albo tutaj od tego okna, a tego byśmy nie chcieli. Jeżeli chodzi o drugi granat zapalający, który będzie nam potrzebny, to jest dorzucany tutaj obok.
Z tego miejsca tutaj ustawiamy się do tego rogu. No i w momencie, kiedy gracz z tego miejsca rzuci swojego zapalającego, no to tutaj celujemy, mamy taką jakby pierwszą, drugą, trochę jaśniejszą, trzecią i tak dalej. Kreskę, to tutaj w górę tej drugiej. No i tutaj po prostu biegniemy i rzucamy. Granat nam się odbija, wpada na kurnik idealnie. Jeżeli chodzi o tego gracza, co tutaj kupował tego nade'a Mołotowa, najlepiej, żeby to była osoba, która ma najwięcej pieniędzy, no bo nade 300, Mołotow 4, no to już mamy 700 i najlepiej do tego dwa flesze, no to jeszcze dodatkowe 400 dochodzą, to jest 1100 na same granaty. Więc jeżeli mamy na przykład sytuację, że ktoś ma 3500, a reszta ma okolice 2000, 2500, no to wtedy ta osoba z 3,5 tysiącami, jeżeli nie zbiera akurat na snajperkę, no to powinna po prostu kupić te granaty i nimi operować. No i potem warto właśnie, żeby z tego miejsca mniej więcej rzuciła tutaj jakąś granaty odbite po prostu w ten sposób. Jeden czy dwa flesze. One wpadają w ten sposób, że jeżeli ktoś tutaj stoi na bombsite, no to w tym miejscu niestety nim nie oberwie, bo patrzy się w dół. Ale tutaj już troszkę tego granata dostanie. No a w tym miejscu też jakoś tam mniej więcej tym granatem się obrywa, chociaż tutaj będzie mołotow akurat. Tej pozycji niestety nie jesteśmy w stanie zafleszować. Dlaczego nie wspominam o tych pozycjach z tej strony? No bo nie będą one potrzebne w tej taktyce. Do tego wykorzystamy granat rzucany no właściwie z tego miejsca, ale celowany w tym rogu. Ustawiamy się tutaj przy tej rynnie, nie po tej stronie, a po tej stronie. I celujemy sobie, jeżeli mamy tutaj to okienko, takie przedłużenie jakby tej linii trochę bardziej na lewo, to tutaj jest ta biała część. No i celujemy sobie mniej więcej w ten róg, tylko że trochę bardziej do dołu i trochę bardziej na lewo, żeby dobrze nam wyszedł ten granat. Idziemy do tyłu, przytulamy się do tej rury po prawej stronie i rzucamy. Tutaj też te okna muszą być zbite, więc fajnie jakby ktoś je wcześniej zbił, to trzeba się dogadać kto. No i to tyle. Granat wpada w to miejsce, więc możemy spokojnie wyjść kurnikiem. Nic nam nie powinno się stać. Warto jeszcze to mniej więcej fajnie sobie przećwiczyć z drużyną, żeby fajnie się to timingowo zgrywało. Że osoba rzucająca granat z tego miejsca po prostu od razu biegnie i bez praktycznie zastanawiania się niech idzie w to miejsce. Jeżeli tutaj szybciutko sobie zejdzie, to jest tutaj na czas. Minimalnie może po tym granacie, ale to dobrze, bo nie chcemy też wychylać przed tym, jak ten granat wybuchnie. No i dopiero wtedy te mołotowy powinny rzucać te osoby.
Co do kolejności tych mołotowów, to oczywiście można się dogadać między sobą, czy najpierw rzucamy granat na kurnik, czy najpierw na heaven. Niby lepszą opcją jest rzucenie najpierw granatu na kurnik, no bo na kurnik jednak wychylamy najpierw. No ale czy to właściwie jest duża różnica dla nas? Ciężko powiedzieć. Może tak, może nie. No bo tak naprawdę jeżeli tutaj będzie smoke, będzie granat na heavenie, to czy on wybuchnie tą sekundę później czy szybciej, to załóżmy, że on wybucha, a zanim ten doleci, no to tu już ktoś się z nami będzie strzelać, więc to też trochę bez sensu. Wydaje mi się, że lepiej rzucić jest ten granat na heaven, ewentualnie on powstrzyma rotację, jeżeli gracze z rampy właśnie po usłyszeniu kroków czy po wybuchu tego smoke'a by rotowali, czy ktoś by grał na gnieździe, no to wtedy go to zatrzyma przed wejściem w ten bombsite, więc moim zdaniem lepiej jednak rzucić najpierw jest mołotowa na heaven i tak mamy te 8 sekund, czy ile tam dokładnie ten mołotow będzie. Może, nie pamiętam w sumie, to chyba smoke 8 sekund się utrzymuje. Ale ciężko stwierdzić, w sumie nie będę teraz się nad tym rozwodzić, ale jest to dość długi czas jednak jak na grę sportową, więc to wystarczy w 100%, żeby podłożyć bombę. No i to tyle w tym odcinku właściwie, co chciałem wam powiedzieć. Trzymajcie się, do następnego. Jeżeli się podobało, oczywiście zachęcam do odwiedzenia moich social media, zostawienia to łapki, lajka, czy cokolwiek tam jest. Tak samo na kanale. Łapka w górę, subskrypcja. Cześć.